Czy zmartwychwstanie Jezusa to tylko halucynacja uczniów? Nie. Bo halucynacje to zjawisko prywatne, a nie zbiorowe, a Chrystusa zmartwychwstałego widziało nawet kilkaset osób naraz. Bo halucynacje zwykle trwają krótko i nie powtarzają się, a wizje zmartwychwstałego trwały 40 dni wiele razy. Bo halucynacje powstają na bazie tego, co człowiek nosi w psychice, a apostołowie od zmartwychwstałego dowiedzieli się o tym, o czym nie mieli zielonego pojęcia. Bo apostołowie wcale nie czekali na zmartwychwstanie Chrystusa i nie uwierzyli, gdy go zobaczyli po jego śmierci i tego nie ukrywali. Bo halucynacje nie jedzą, a Jezus po zmartwychwstaniu jadł przynajmniej dwa razy. Bo halucynacji nie da się dotknąć, a uczniowie zmartwychwstałego dotykali. Bo z halucynacjami nie da się dialogować logicznie przez dłuższy czas, a apostołowie robili to z Chrystusem zmartwychwstałym. Więc zmartwychwstały Chrystus to nie halucynacja uczniów. Ale jakie miał zatem ciało? O tym następnym razem.